Dzień dobry! Drodzy Państwo, dzisiaj mamy Dni Sokółki, jutro też dobrze się bawimy. Chciałam przywitać wszystkich serdecznie, łącznie z radnymi na czele z Panem Przewodniczącym, jak również z wszystkimi władzami samorządowymi, instytucjami, ale szczególnie drodzy mieszkańcy. Ta inicjatywa właśnie jest dla Was. Dni Sokółki są świętem nas wszystkich, jest świętego Antoniego. Mamy też gości, mamy gości, tak jak mówiliśmy, z Orzysza, z Piwnicznej Zdrój i z Ustrzyk Dolnych. I dzisiaj, proszę Państwa, zanim otworzymy Dni Sokółki, a otworzymy je wspólnie z nowymi partnerami, w tej chwili nastąpi podpisanie porozumień o dobrej współpracy, o wspólnych projektach, o wspólnych inicjatywach.
Wszystkich Sokółczan, tak, pani burmistrz. Przesyłam gorące pozdrowienia z Ustrzyk Dolnych, z serca Bieszczad, z zimowej stolicy Podkarpacia i stolicy Bieszczad. Ustrzyki Dolne to miejscowość licząca ponad dwanaście tysięcy mieszkańców. W samych Bieszczadach można powiedzieć, że w takim terenie, który jest bardzo chętnie odwiedzany przez turystów i w związku tym, z tym również Państwa zapraszam, aby na tych swoich ścieżkach, ścieżkach, które Państwo kroczycie po Polsce, zwiedzacie, aby również odwiedzić Bieszczady, aby również odwiedzić Ustrzyki Dolne. Bo Ustrzyki Dolne to wiele atrakcji. To zarówno szlaki spacerowe, to zarówno szlaki rowerowe, szlaki konne. Tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Ja jako gospodarz tego terenu cieszę się, że Ustrzyki Dolne będą miały takiego partnera jak Sokółkę i mam nadzieję, że ta Polska Wschodnia, która nas łączy, to nie wada, a zaleta i wspólnie będziemy realizować wspólnie z Sokółką przedsięwzięcia. Przedsięwzięcia finansowane ze środków zewnętrznych, bo głównie jest taki cel, abyśmy wspólnie z Sokółką mogli zrealizować jak najwięcej przedsięwzięć, takie, które będą służyły mieszkańcom Ustrzyk, ale również przede wszystkim mieszkańcom Sokółki i okolic.
Cieszę się i podpisuję taką umowę, no bo wiadomo, z reguły robi to burmistrz, dzisiaj no, obowiązki nie pozwoliły, a pierwszy raz jestem ciekaw, jaki będzie rezultat. <laughs> Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że dobry. Piwniczna, Piwniczna Zdrój, nasza gmina, którą reprezentujemy, to jest gminą równocześnie granicą państwa. E, oferta turystyczna szalenie bogata Małopolski i, i naszej gminy Podlasie. Wczoraj byliśmy na spływie. Naprawdę macie się czym pochwalić. Genialne e, sprawy, kraina żubra i w ogóle e, za każdym razem, jesteśmy trzeci raz, tak jak mówiłem, coś nowego y, odkrywamy, coś nowego u was jesteśmy w stanie zobaczyć i to jest genialne, czyli, czyli jest to bogactwo. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie się układała fajnie, obficie, może z Ustrzykami coś kiedyś zadziałamy, nie wiadomo. <laughs> Nie przedłużam, dziękuję uprzejmie i, i, i działajmy.